Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale MrAvard. Dzisiaj zagram w Warsaw Rising, Miasto Bohaterów. Jest już po wyborach, 3 tygodnie. To jest gra Instytutu Pamięci Narodowej, więc nasz obecny prezydent maczał w tej grze palce. Jak bardzo to nie wiem, ale na pewno coś przy niej organizował. Bez przedłużania po prostu zacznę kampanię. Nie wiem, na czym ta gra polega. Chyba jest trochę jak ta gra o zarazie, Dungeon, coś tam. Jeszcze niedostępne, zaawansowana kampania. Aha, okej, bo może trzeba przejść kampanię szkoleniową. Rodzaj gry, trudność, start. Zacznij od nowa z włączonym samouczkiem i wyselekcjonowaną drużyną. Dalej. Trudność. Ogólny poziom wyzwania wpływa na zdrowie twoich bohaterów oraz wroga. Łatwa. Ja jestem słaby w gry, ale... Drużyna początkowa. Krzysztof, Jadwiga, Kazimierz. Same imiona już są takie pro. Uch, już wiem, że to będą potężne postacie. Już od prawie 5 lat świat pogrążony jest w wielkim konflikcie zbrojnym wywołanym przez nazistowskie Niemcy. W 1939 roku Polska pomimo zawartego sojuszu z Wielką Brytanią i Francją znalazła się pod okupacją Niemiec i Związku Sowieckiego. Polacy nie poddali się, młodzi i zdrowi przedzierają się przez granice, by walczyć w szeregach Wojska Polskiego na zachodzie i na wschodzie. W okupowanym kraju zorganizowali w podziemiu struktury cywilne i coś tam. Jest rok 44. Walcząca na dwóch frontach Trzecia Rzesza chyli się ku upadkowi. W Europie Środkowej Polska jest w samym oku cyklonu, to w potrzasku pomiędzy nazistowskim uciskiem a rosnącym zagrożeniem ze strony Sowietów. Nie ma nadziei na ratunek. No tak szybko się starałem czytać, a tutaj dali mi trochę więcej czasu niż wcześniej. Pomimo niesprzyjających okoliczności Armia Krajowa dostaje zgodę od rządu na uchodźstwie. Wybuch powstania w Warszawie ma być momentem kulminacyjnym ogólnokrajowej akcji Burza. 1 sierpnia 1944. Godzina W. Na terenie objętym powstaniem mieszka około 952 tysiące osób. W szeregach konspiracyjnej Armii Krajowej służy około 50 tysięcy słabo uzbrojonych żołnierzy. Rozpoczynają się pierwsze walki. Ładny loading.
Trzeba wykonać robotę.
Oj, ale jest troszkę za cicho. Dźwięk. Albo może tu dam tak, a żeby był głos głośny. Podgląd. W terenie twój oddział jest reprezentowany przez unikalny symbol na samym środku ekranu. Twoja misja zakończy się sukcesem, gdy zostaną wykonane zadania widoczne w lewym górnym rogu ekranu. Do tych można zazwyczaj dotrzeć, podążając za strzałkami wokół ikony twojego oddziału. Jeżeli są widoczne, oznacza to, że najbliższy punkt jest już niedaleko.
Ekspedycja, eksploracja. Twój oddział i ekwipunek i dostępne punkty akcji widoczne są na dole ekranu. AP. Punkty akcji są zasobem potrzebnym do wykorzystania przedmiotów takich jak bandaże, raca czy kamuflaż. Każdy z przedmiotów posiada swój indywidualny koszt użycia w punktach akcji. Na razie jednak kieruj się wzdłuż ulicy. Jak przemieszczać oddział? Wciśnij i przytrzymaj lewy przycisk myszy, użyj klawiszy WSAD, użyj lewego drążka kontrolera. Podążaj w kierunku wskazanym przez strzałki wyświetlane. Dobra. Okej, czyli w ten sposób się steruje. Tutaj w dół. Twarda, mariańska, pańska. Zdarzenie. Znaleziono skrzynkę z zasobami. To jeden z trzech rodzajów zdarzeń. W skrzynce mogą się znajdować użyteczne podczas misji zasoby. Aby wziąć udział w zdarzeniu, przesuń się tak, aby dotknąć jego ikony i wybierz kontynuuj. Skrzynka z amunicją. Skrzynka z zapasami podstawowymi. Przeszukiwanie. Mając otwarte okno przeszukiwania, no dobra, takie bardzo to jest. Weź wszystko po prostu.
Sprawdźmy, co wpadło.
No okej, mam dużo amunicji, na to wygląda. Kościół Wszystkich Świętych, wielka. Nasiennej tu jakieś strzały widać. Ale idę tam, gdzie mi strzałka pokazuje. Świętokrzyska. Tam są barykady, czyli tędy. Bitwa. Dostrzeżono wrogą jednostkę. Interakcja ze zdarzeniem bitewnym zainicjuje walkę. Zanim rozpoczniesz, upewnij się, że wystarczy ci amunicji. Wymagają jej niemal wszystkie umiejętności bitewne. Amunicję możesz zdobyć w toku wydarzeń podczas eksploracji lub kupić w kryjówce przed i po misjach. Idziemy walczyć, zobaczyć, jak to wygląda. Śmierć i przetrwanie. Pamiętaj, śmierć jest definitywna, a zdrowie nie odnawia się automatycznie po każdej bitwie. Czasami lepiej jest ograniczyć ryzyko i całkowicie unikać walki. Na razie jednak ruszaj do boju. Idąc ulicą zauważasz przed sobą niewielkie siły wroga. Rozkazujesz swojemu oddziałowi otworzyć ogień.
To warto wiedzieć.
Samouczek walki. Ten samouczek wyjaśnia mechanizmy walki. Możesz go pominąć, jeśli chcesz, jednak warto, aby nowi gracze się z nim zapoznali. Kontynuuj. Aktywacja. W Warsaw zaczynasz każdą rundę z liczbą aktywacji równą liczbie postaci po twojej stronie. Aha, czyli mam 3, oni 2. Aktywacje są wymagane do użycia umiejętności. Obie strony naprzemiennie używają swoich aktywacji. Runda kończy się, gdy wszystkie aktywacje zostaną zużyte. Spróbujmy teraz zaatakować inną postać. Wybierz Krzysztofa. Umiejętność. Podświetl umiejętność, aby wyświetlić etykietę i znaczniki wskazujące wymaganą pozycję postaci do użycia umiejętności. Cel namierzony. Po wybraniu umiejętności... O rany, nie będę tych wszystkich samouczków czytał. Aha, mogę tutaj w barykadę strzelić, w niego albo w niego.
Ten ma mniej zdrowia. Aha, wybierz wrogiego grenadiera jako cel, czyli tego jednak muszę. Nie pozwolili mi wybrać tego drugiego. Gotowość. Udało ci się zadać przeciwnikowi obrażenia używając umiejętności, ale kosztowało cię to trochę amunicji i punkt gotowości.
Vorsichtig, Granate!
O cholera, granatę. Kryć się, ogień pojedynczy, cel namierzony. Nie, aha, niektóre umiejętności. Kontynuuj. Wybierz teraz Jadwigę. Aha, ona jest medyczką. Ale on ma dużo życia, 87 na 95. A nic innego nie mogę zrobić. Tylko apteczkę.
Po ranach ani śladu.
Trzeba to opatrzyć.
A, jeszcze mogę.
Tu.
A nie, nie mogę. Kto teraz? A, osłony. Wybierz Krzysztofa. Obie te rzeczy zużywają aktywację, to tylko ruch wpływa na gotowość. Możliwość wykonania ruchu postacią lub pominięcia jej aktywacji. Wygraj przed szóstą turą, zużyj nie więcej niż 16 jednostek amunicji do broni ciężkiej. A tutaj ruch. A tu do tyłu mam go wycofać. Podczas walk można realizować opcjonalne cele. Ok, kontynuuj. I w końcu sam mogę sterować. Zobaczmy to. Skoszenie. A gdzie jest napisane, czy to jest ciężka, czy lekka broń? Wymagana amunicja. Ok. No to mogę przetestować sobie to. Pudło? O nie! O nie. Dobra, wolę Krzysztofem. Cel namierzony. Spróbujmy. 19. Jeszcze 14 mu zostało.
Granate!
Nie mogę się kryć tak po prostu. Jeszcze raz Krzysztof. Cel namierzony. Dobij go.
Jeden z głowy.
Jeden z głowy, tak jest. Trzecia tura. I znowu ja zaczynam? Okej. Cel namierzony w tego. 19. Jeszcze 16 mu zostało.
Hierher!
Hie, hie. Co, ona sama się przemieściła? A on już nie ma co, amunicji? Skoszenie. Pełna seria. O, nie mogę w niego strzelać? Dystans pewnie.
Jakbym z niej zagrał czysty strzał. Od 11 do 18 obrażeń, on ma 16. No dobra, spróbuję.
Szkop do szkopa i zbierze się kopa.
Idealnie! <laughs> Pięknie, Jadwiga. Zwycięstwo, zdobyte doświadczenie, 60 expa przed... A i te dodatkowe cele też mi dały. Kontynuuj. Fajne, to całkiem sympatycznie. Nie jest to może mój ulubiony styl gry. Nieopatrzone rany obniżają początkowe zdrowie bohatera. Zdrowie można chwilowo odzyskać, jednak postacie, których zdrowie spadło poniżej pewnego progu. Okej. Tutaj na północ teraz trzeba iść. Świętokrzyska znowu.
Jakbyśmy szukali, to byśmy nie znaleźli.
Kontynuuj. Weź. A to flara, tak? No teraz mam 3 cele. No to idę tutaj do tego najbliższego, co jest najjaśniejszy. Znowu skrzynka. Bandaże.
Sprawdźmy, co wpadło.
Tu nie przejdę chyba. Bywają takie sytuacje, w których wolisz wiedzieć, co czeka twój oddział. Otwórz ekwipunek i użyj racy. Sfery zagrożenia. Strefy zagrożenia. Niektórzy wrogowie mogą zmusić cię do walki. Dzieje się tak wtedy, gdy cię zauważą, a znajdziesz się w oznaczonej czerwonym kółkiem wokół symbolu wroga strefie zagrożenia. Zamknięte oko oznacza, że jesteś bezpieczny, a otwarte, że każdy ruch wewnątrz strefy zagrożenia wywoła bitwę. Ale co, nie mam z nimi walczyć? To jeszcze może to zbiorę.
Co za miła niespodzianka.
Co to za peleryny? Ekwipunek. Kamuflaż sprawia, że niektórzy przeciwnicy nie widzą drużyny na mapie. A ja bym chciał z nimi zawalczyć właśnie może. Otwórz ekwipunek. Okej, każą mi to zagrać. Niewidzialny dla wrogów. Mogę sobie...
Brać ich!
Ups. Nie ogarnąłem, o co chodzi. Ile oni mają? Ten ma 20 HP, ten ma 40. A czy mogę tego zestrzelić? O. No ups. Mogę jeszcze? Punkt akcji? Pudło. Niech to. Jeszcze raz mogę? Zadaj 40 punktów obrażeń w ciągu jednej tury. Zaliczone. Zabij dwóch wrogów w ciągu jednej tury. No nie, gdyby nie pudło, to już bym to wygrał. A, jeszcze mogę strzelać?
Tu!
Nie, nie mogę.
Pełna seria. Ach, 7, bo on się kryje za tym. Dobra, Jadwiga. Czysty strzał. Nie sięgnie, bo tutaj za mały ten. Dobra, a Krzysztof jakby podszedł. Za mało punktów gotowości. Dobra, no to czekam. Trzecia tura. Jest trup.
Wygrana bitwa, ale nie wojna.
Okej. I dalej. A nie, w tą stronę, tak? W tą stronę teraz. Plac teatralny. Senatorska. Odkryto trzeci rodzaj zdarzenia. Wydarzenie fabularne. Zobaczmy, co to jest za wydarzenie fabularne. Wydaje się, że niedawno byli tu ludzie, ale... Zajście w mieście. To złe miejsce, zły czas. Powstanie obejmuje coraz to nowe dzielnice miasta. Są jednak i tacy, którzy utkwili między młotem a kowadłem, cywile. Zauważasz tych biednych ludzi na ulicy. Na ich twarzach wyraźnie malują się przerażenie i niepewność. Jeśli tam pozostaną, może im stać się krzywda. Jednak uważasz, że podsycenie paniki może doprowadzić do niepotrzebnych nieporozumień. Intuicja. Uspokój ich i przekonaj do znalezienia schronienia. Zręczność. Przepędź ich stąd siłą. Spróbujmy to. Intuicja. No Jadwiga chyba ich przekona. Zasoby. Udało ci się namówić cywilów, aby przeszli w bezpieczniejsze miejsce. Oby nie szukali schronienia zbyt długo. Wyjdź. Cele priorytetowe. Gdy w pobliżu ikony twojego oddziału pojawi się żółta strzałka, będzie to oznaczać, że cel priorytetowy jest blisko. Okej. To idziemy do celu A, tu coś jeszcze było? A, nie zebrałem tych zasobów.
Mała rzecz, a cieszy.
Tak jest. Mała rzecz, a cieszy. Nie, nie przejdę tam, bo tam są jakieś ostrzały. Czyli no, stanowią przeszkodę do przejścia, nie do przejścia. O rany, nie ma tam przejścia w takim razie. Jak tam przejść? Może... A, niektórzy wrogowie potrafią wykryć gracza niezależnie od tego, czy posiada on aktywny kamuflaż. Może ich rozpoznać po można ich rozpoznać po fioletowym. Okej, ale mogę ich tu ominąć. Tu jakieś zdarzenie fabularne.
Trzeba się temu przyjrzeć.
Bierz się do roboty. To chyba pora na mały wysiłek fizyczny. Najkrótsza droga do celu wiedzie przez ogrodzenie. Na szczęście nie jest ogrodzenie on. Płot, jeżeli on, a ogrodzenie to ono. Zbyt wysokie, dzięki czemu cały twój oddział poradzi sobie bez problemu. Niebezpieczne wybory. Niektóre wybory mogą przynieść negatywne skutki, takie jak utrata zdrowia lub śmierć. Tego rodzaju ryzykowne wybory zostały odpowiednio oznaczone.
Diabli nadali się tu pakować.
A, -1 zdrowia Kazik. No dobra, trudno. Poradzimy sobie.
Tutaj mnie nie zauważą. Mirowska. No tu też jest zamknięte? I koniec mapy. Muszę tutaj do nich iść, bo nie przejdę do głównego celu.
Fryce!
Walcz, Fritze. Zaawansowany samouczek walki. Wyjaśnia zaawansowane mechaniki walki. Możesz go pominąć, jeśli chcesz, jednak warto, aby nowi gracze się z nim zapoznali. Oskrzydlenie. Postacie po obu stronach zajmują pola na jednej z dwóch poziomych linii. A atakowany cel zajmujący przeciwną linię jest uznawany za oskrzydlony i otrzymuje dodatkowe 15% obrażeń. Wybierz Krzysztofa. Ogień pojedynczy. Nieźle. 26. 9 mu zostało.
Du!
Oj, mocno walnął Jadwiga, ale bardzo dużo życia mają moi. Kazik. Lewa amunicja? O, nie mamy amunicji już? Co mam zrobić w takim razie? Wybierz... A, lewa amunicja, bo to jest samouczek. No i co mam z nią zrobić?
Damy frycom popalić!
No i co to miało być? Efekty pozytywne. Umiejętności mogą wywołać szereg efektów pozytywnych, które są wyświetlane jako ikony obok portretu postaci. Wyświetl ikony, by zobaczyć ich działanie i czas trwania. Każda aktywacja i każda nowa tura skraca czas trwania. Oj. Efekty negatywne. Okej. Rozumiem już, o co chodziło z tym. Cel namierzony. Mogę go? Nie, muszę jego. 19, 21 mu zostało. Jakieś spocenie mu nałożyłem, krwawienie. A tu oślepienie. Wybierz odciąganie. A gdzie jest odciąganie? Kto ma odciąganie? A, to jest odciąganie. Tego. Wow! Jeden. Ogień pojedynczy. Szybkość walki i odwrót. Możesz przyspieszyć wszystkie animacje walki, wybierając przycisk przyspieszenia, a teraz wygraj walkę, powodzenia. Gdzie ten przycisk jest? Tutaj. O, na 3 nawet mogę. Cel namierzony. A może Kazik by tym skoszeniem zadał? Od 16 do 24 obrażeń. Każdemu kolejnemu celowi zadaje o 10% mniejsze. Każdemu kolejnemu... Ach, oni by musieli być w linii. A nie ma czegoś, żeby... A, tu też musieliby być w linii. On chyba nie będzie miał.
Nie, no to muszę jej nim zagrać. Albo nim. Ogień pojedynczy. Czemu nie mogę? Namierzony. No to temu, co ma więcej. Trup. I ona może czystym strzałem. Ach, nie sięgnie czystym strzałem. A ogień pojedynczy, cel namierzony. O, Krzysztof najlepszy w drużynie. Kontynuuję. A co za te expy się dostaje?
Przyszedł rozkaz wymarszu.
Członkowie oddziału rozpoczynają walkę w kolejności określonej przez każdą misję, niezależnie od zmian, jakie zaszły podczas potyczki. Jeżeli chcesz zmienić ustawienia oddziału w trakcie misji, możesz to zrobić, wybierając ikonę. Okej. Idziemy dalej tutaj. Do głównego celu i tutaj mamy główny cel.
Trzeba się temu przyjrzeć.
Patrol pokonany, droga wolna, początek. Po zwycięskiej potyczce twój oddział schodzi do sieci kanałów miejskich, a potem dalej prosto do punktu zbornego. To jednak nie czas na radość, bowiem prawdziwe schody dopiero przed wami. Wraz z wybuchem powstania nadszedł czas na długą i żmudną walkę.
Ku chwale ojczyzny.
Do dzieła. Powrót do kryjówki. Kontynuuj. Zakończ misję. Okej, zwycięstwo. Wykorzystując element zaskoczenia, oddziałowi udaje się bezpiecznie dotrzeć do kryjówki, gdzie już czekają kolejne zadania. Wśród powstańców dominuje optymizm i wiara w szybkie zwycięstwo. Mało kto zdaje sobie sprawę, jak trudne okażą się nadchodzące tygodnie. Jedno jest pewne. Dziś rozpoczęła się otwarta walka o wolną Warszawę. Wróć do kryjówki. O, Kazik jak tu dużo ma ran. Uuu, medal. Używany do rozwoju postaci. Fajne, fajne. Dzień pierwszy. 1 sierpnia 1944. Nie wiem, co to za numer. O godzinie 7 łączniczki ruszają z rozkazem pułkownika Antoniego Chruściela Montera, komendanta okręgu Warszawa Armii Krajowej. Wyznacza on wybuch powstania na godzinę 17. Pierwsze walki rozpoczęły się przed wyznaczoną godziną. Najwcześniej na Żoliborzu, gdzie spieszący z bronią na punkt zbiórki natknęli się na Niemców. Okej, idziemy na Żoliborz. Świeża krew. Nadchodzi komunikat, Karol dołącza do twojego oddziału. Dziękuję. Witamy na pokładzie, tak?
Kiedyś odmaluje się tę budę.
Samouczek kryjówki. Kiedyś się odmaluje. Zaplanuj nową misję. Kronika, odtwórz kronikę. Tutaj kodeks.
Miejsce, gdzie zawsze spotkasz ludzi, którzy czekają na sensowne.
Werbunek, rekrutuj, Sławomir. Pocisk wybuchowy, barykada. Wymagania 300 zasobów.
Jadwiga, to jest nasza sanitariuszka z zespołu. Tutaj Kazik. Kazimierz Przemytnik. Tu jakaś nowa szpital, plus 50% dziennie. Obecnie nie ma rannych powstańców w szpitalu.
Zatęchła piwnica, gdzie można powspominać tych, którzy mieli mniej szczęścia.
Kostnica, bez strat. O, fajnie to jest rozbudowane. Arsenał. Ale to jest to, co posiadam, tak? A gdzie się kupuje? Gdzie się robi zakupy? A tu mam w ogóle listę tych wszystkich. No dobra, ale mi tyle wystarczy. To nie jest mój rodzaj gier, ale rozumiem, że może być wciągający dla niektórych. Polecam sobie zajrzeć, bo gameplay jest sympatyczny, jak widzieliście na nagraniu. Zagłębić się w fabułę też warto, bo opowiada realną historię naszą Powstania Warszawskiego. I teraz zapraszam Was też do innych serii, która już kafelek wyjechał na środku ekranu. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, zostawcie jakiś miły komentarz może. I dziękuję jeszcze raz. Na razie, cześć, pa!